Cześć. Skąd byli?
Polska.
Polska. <laughs> GSX-erem. Ścigaczem. Fajnie, wykładają na kolano. <laughs> Uwaga, kurs jest więcej.
A na giksie ty.
No.
Polski!
Z Polski. Kto mógł tutaj na Giksie przyjechać? Tylko z Polski. <laughs> Dużo kus tutaj przy drodze, uważaj. Będziesz jechał. Ech, pozdrawiamy w każdym razie kolegę. Ciekawe gdzie jedzie, kurczę, bo jak on jedzie na prom, no to już se promem nie popłynie pewnie. To będzie musiał nocleg wziąć tam przy tym.
Na giksie tych <laughs> turystów?
Co?
Tym giksem. <laughs>
No, turyści z Polski.
Polacy?
Tak.
Tak.
Naprawdę?
No.
No, bo się oglądałam jaką rejestrację, nie wiem, czy nie BI mieli.
A, to lokalsi nasi prawie.
<laughs> Prawie nasi rodacy, no.
Białostoki.
Sobie to nie popatrzyłam, czy jakieś mieli pakunki.
Mieli jakieś torby chyba i kufer. Ale na GSX-erze to ja mu tu współczuję.
Wiesz, człowieku, mi nadgarstki odpadają, a u niego to już w ogóle nie wiem, czy on łokciami się trzyma.
<laughs>
Nie, bo to nadgarstki przede wszystkim, nie? Po dupie dostają.
No tak.
Jeszcze wiesz,
Kolano.
ty spoko, ja mam trochę gorzej, ale ja i tak staram się nie wisieć na rękach, bo mam jednak wyżej kierownicę, a w giksie się nie da.
No. <laughs>
Tam musisz leżeć na baku.
No na wyprostowanych rękach jedziesz po prostu i tyle, no.
Kurwa, no to i tak nadgarstki rozpierdalasz.
No.
Od tej wibracji.
No cóż, ale są hardkory. Z Polski. <laughs>
A ja. Trzeba być twardym. <laughs>
Wiesz, tutaj jest niezła droga, tam dalej będzie miał gorszą, więc tutaj pewnie jak jechał, to mówi, spoko jeszcze jest. Ale dziwny las, dziwne zadrzewienie po lewej. Czy to spalone? Spalone, patrz chyba. No. Takie mroczne.
Jedzie tam coś przeciwka, czy nie?
Nie, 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 nic nie jedzie. Cały czas jak coś będę mówił, jak coś będzie jechać. O, znowu piękny widok.
Jedzie.
Jedzie samochód.
To
Dwa.
Dwa.
śmierdziucha musiałem wyprzedzić. No. Jechał tym dieslem i smrodził pod nosem.
Uważaj, wyrwy w drodze. Takie większe wyrwy.
Większe niż normalnie. <laughs>
Większe niż normalnie, to chciałem powiedzieć, no.
Brajem powinna być taka nitka torów wyrysowana.
<laughs>
Gdzie najmniejsze dziury.
Zaczyna do nas wracać asfalt. I wiaterek się trochę zrobił.
No, cudownie.
O, <laughs> no. Można się przedmuchać trochę. A naprawdę tu jest susza, kurczę. Zero wody w tych rzeczkach. Korowy po rzeczkach zostały. No to chyba to jezioro szkoderskie, coś mi się zdaje. Patrz jak, kurczę. Jak w tej grze, jak w Far Cry'u, takie wysepki. Woda.
A na środku Fabiq składem. <laughs>
<laughs>
Ale gościu jak pojechał tym giksem tędy, to tamtędy musi wrócić. <laughs>
No, chociaż nie, tam chyba ze parę dróg ma. Patrz jaka kasuszka.
Nie widziałam żadnej odnogi.
No ale. Oj, konik czy coś, owce, kozy. Tu jedna się zgubiła, uwaga.
Już nie biegnie, co?
Co to?
No, szuka, wiesz, swoich.
A to one.
<laughs> O, Bluetooth mi się kończy. Uhu. Tak, to jezioro Szkoderskie. To jechaliśmy... Jedziemy teraz, jesteśmy w Albanii, a tam jest Czarnogóra wzdłuż. Po drugiej stronie. Tutaj ładnie. I droga rozsądna.
O, ciężka droga. Chybaśmy się w centrum pakowali jakieś takie deptaczek. Bo to była kiedyś rondo normalnie. No to wygląda, że tak miało być. <laughs> No. Kochani, jak tak sobie jeździcie, będziecie jeździć po Albanii, to uważajcie na progi zwalniające, których nie widać. W sensie takim, że nieoznaczone, nie ma znaku. Tak. I można się zdziwić. Co prawda są w miejscach, gdzie przeważnie ograniczenie prędkości jest jakieś niskie, że powinniście tam wolno jechać, no ale nie zawsze jedzie się wolno, nie zawsze się to zauważy i można wylecieć przez kierownicę. Naprawdę ostrożnie. Pociągi tu jeżdżą. Ale kozy o tym nie wiedzą. Ho, ho, cywilizacja! Uhu. O, trochę cienia. Że co? Na prawo, na prawo. Tutaj policja kieruje ruchem.
<laughs> Dobre i tyle. Uważaj. <laughs> Uważaj, bo to dziury na moście mogą być. O kurwa, o, dupę rozruszać. Parę przysiadów. Na rondzie w lewo. Ale sieczka tu jest. <laughs> Check this! Najgorszy most chyba, kurczę, w całej Albanii. Nigdzie indziej się z takim nie spotkaliśmy. Tragedia. Dojechaliśmy do Durres. Ciężki dzień dzisiaj był. Zrobiliśmy chyba z 600 km. Zostało 4. Wow. Dupa mnie boli. Pomimo tej mega wygodnej kanapy z żelusiem i wszystkim innym, to dupa boli. Ojej.
Ale wycieczka uważam bardzo fajna. Piękne odcinki. Niektóre naprawdę szybkie, a raczej dynamiczne. <laughs> Nie szybkie, a dynamiczne. A tak ogólnie to drogi naprawdę różne. No, niestety tam wysoko w górę były różne te drogi. Lepsze, gorsze, ale jednak i tak przewaga tych lepszych. Tych gorszych może mieliśmy, tych, które były takie słabe, może 50 km na 600, więc uważam, że to nie jest tak dużo, nie jest tak źle. Ojojka, moja dupcia. O. <laughs> Co, sztywny jesteś? Dzisiaj 369 km? O, cisza. O, jaka słodka cisza. O, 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 moje poślady. <laughs> U mnie wiesz ile jest? 966 po Albanii. A średnie spalanie? 5 litrów. Nie tak źle. <laughs> Średnie spalanie.